Bez krawata w Radiu Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry. Dziś z nami gość, który ma niezwykłą, niesamowitą pasję dotyczącą wojskowości. W studiu jest dziś z nami Jan Nikołajuk, który na potrzeby wystawy Symbolika polskich formacji granicznych w Muzeum Wojska w Białymstoku udostępnił swoje prywatne zbiory. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę opowiedzieć, cóż to są za zbiory, czego dotyczą?
Nasza wystawa dotyczy symboliki polskich formacji granicznych. Symboliki ukazanej poprzez odznaczenia, poprzez kwestie munduru i poprzez kwestie ilustracji, zdjęć z epoki. Naszą intencją jako organizatorów wystawy było ukazanie polskich formacji granicznych od roku 18 do dnia dzisiejszego w takim podwójnym poziomie. Wystawa jest podzielona gdyby na dwie części. Jedna przedstawia formację w sposób ogólny, co to była za formacja, dlaczego powstała, a drugi aspekt to jest aspekt związany z naszym regionem, gdyż większość przedwojennych i powojennych formacji granicznych funkcjonowała również w naszym regionie. Co prawda granicę z Białorusią mamy od roku 45, ale wcześniej mieliśmy granicę z Prusami Wschodnimi i z Litwą. I właśnie w ten sposób chcemy pokazać, jak te formacje wyglądały, jakie były ich zadania, jakie były elementy charakterystyczne mundurowania. Myślę, że przedstawiamy to w sposób dosyć ciekawy, zwłaszcza że eksponaty pochodzą w większości ze zbiorów prywatnych i jest tam kilka takich małych perełek, jak chociażby odznaka 5. Dywizji Piechoty, która w 45 latem 45 roku przejęła ochronę granicy zachodniej. Dlaczego jest ciekawa? Dlatego, że właśnie służyli w tej dywizji żołnierze, którzy przed wojną służyli w formacjach granicznych i pewnym elementem tej odznaki jest oznaka związana z kopem, oznaka przysposobienia wojskowego kopu. Drugi aspekt jeszcze jest, duża część wystawy jest poświęcona Korpusowi Ochrony Pogranicza, ponieważ w tym roku obchodzimy stulecie powstania tej formacji. Przedstawiamy ją też jako formację, która zaprowadziła spokój na granicy wschodniej, ale też przedstawiamy ją jako formację, która funkcjonowała w naszym regionie.
To tak może w drodze uzupełnienia prosiłabym o wytłumaczenie, czym jest KOP?
KOP to jest Korpus Ochrony Pogranicza. To jest formacja ochrony granic powołana w 24 roku. Formacja typowo wojskowa. Dlaczego wojskowa? Gdyż wcześniejsze formacje, które podlegały Ministerstwu Finansów lub Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, nie sprawdziły się w ochronie granicy wschodniej. Nie były w stanie powstrzymać grup dywersyjnych i rabunkowych, które przekraczały granice i siały niepokój na kresach.
Jak Straż Graniczna, jak pogranicznicy zmieniali się? Jak te formacje zmieniały się na przestrzeni lat? Bo wspominał pan o tych latach od 1918 właściwie do dziś.
Tak. Pierwsze formacje to byli żołnierze frontowi.
Weterani I wojny światowej, weterani wojny polsko-sowieckiej i były to formacje kawaleryjskie. Z czasem formacja przekształciła się w odpowiednik piechoty. Co prawda Korpus Ochrony Pogranicza również posiadał w swoim składzie niewielkie oddziały kawalerii, ale była głównie to formacja piesza. I wszystkie pozostałe później formacje były piesze, z tym, że należy zaznaczyć, że formacje powojenne, czyli Wojska Ochrony Pogranicza i współczesna Straż Graniczna, mają też jednostki lotnicze i odpowiednik marynarki wojennej, jednostki pływające, które strzegą naszej granicy morskiej. Również Straż Graniczna przedwojenna miała niewielkie jednostki patrolowe, ale to nie była taka skala jak w okresie powojennym.
Jest pan podpułkownikiem w stanie spoczynku, czyli jest pan emerytowanym pogranicznikiem. Czy właśnie w trakcie pracy, swojej pracy zawodowej, miał pan okazję na zebranie tych wszystkich eksponatów?
Tak, jestem emerytowanym funkcjonariuszem Straży Granicznej, Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Praca miała wpływ na moje zainteresowania, jednak one rozpoczęły się dużo wcześniej, jeszcze w okresie szkoły średniej. Także historią interesowałem się od wielu, wielu lat, a praca po prostu może ukierunkowała mnie w zbieraniu konkretnych rzeczy związanych z formacjami granicznymi właśnie.
Ile lat powstawał pana zbiór?
Ponad 30, ale chciałem zauważyć, że to nie jest tylko mój zbiór, gdyż jest to w większości też są to eksponaty zbierane przez drugiego współautora, Andrzeja Olichwiruka z Białej Podlaskiej. I na wystawie znajdują się również eksponaty z Muzeum Wojska i wypożyczone eksponaty z Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej.
Wystawę można oglądać do końca lutego przyszłego roku w Muzeum Wojska. Skąd pomysł, żeby teraz w tym okresie zapoznać Podlasian ze swoimi zbiorami, ze swoimi eksponatami?
Integralną część wystawy stanowi Korpus Ochrony Pogranicza. W tym roku mija 100 lat od powstania. Korpus praktycznie rozpoczął swoją służbę na granicy jesienią 1924 roku, a dodatkowo takim impulsem było również pokazanie formacji, które chroniły naszych granic w aspekcie sytuacji, która dzisiaj istnieje na granicy, czyli tego zagrożenia migracją na granicy z Białorusią i roli, jaką pełni w ochronie naszej granicy współczesna Straż Graniczna.
Ile eksponatów znalazło się na wystawie?
Nie liczyłem, ale kilkaset.
Bo to nie są wielkie rzeczy, to nie są jakieś ogromne, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni w muzeum do oglądania, szczególnie w Muzeum Wojska, do oglądania hełmów, do oglądania karabinów. Nie, to są drobiazgi.
To są w większości drobiazgi w postaci odznak, w postaci zdjęć, ale są też rzeczy duże, gdyż Prezentujemy kilka mundurów przedwojennych i sztandar współczesnej Straży Granicznej, sztandar Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej. Mundury są o tyle ciekawe, że po raz drugi w kraju są prezentowane mundury strzelców granicznych i Straży Celnej przedwojennej.
Jest to wystawa skierowana przede wszystkim do pasjonatów historii.
Nie. Staraliśmy się, żeby temat wystawy zainteresował jak najszersze grono osób. Pasjonaci oczywiście, ale chcemy, żeby tematem się zainteresowało jak najwięcej osób. Stąd taka różnorodność właśnie, odznaki, mundury, zdjęcia, bo zdjęcia też mają swoje znaczenie, gdyż przedstawiają, zwłaszcza zdjęcia przedwojenne, przedstawiają pewne aspekty z życia funkcjonariuszy i żołnierzy formacji granicznych i ich rodzin.
Gdyby miał pan stanąć przed tą wystawą, nie jako jej współautor, a jako zwiedzający muzeum, co by przykuło pana uwagę najbardziej?
Myślę, że właśnie mundur strzelca granicznego, jak również takie rarytasy jak pierścienie pamiątkowe Korpusu Ochrony Pogranicza, rzecz niezwykle rzadka. Pierścienie były wręczane współtowarzyszom służby w momencie odejścia z jednostki, czy to na emeryturę, czy tak jak w przypadku Korpusu Ochrony Pogranicza, koniec kontraktu delegowania do Korpusu Ochrony Pogranicza. I mamy trzy takie pierścienie. Naprawdę to jest rarytas i unikat w skali krajowej.
Naszym gościem był podpułkownik Jan Nikołajuk. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu Radia Jard.
Dziękuję.
Bez krawata w Radiu Jard.